Tupson, 3 złote.
Cześć, tu
Cześć Dawid. Wpisz na Twitch Beata Rapalska 128. Ta dziewczyna cię podrywa i jest chętna na randkę.
Kurwa. Czekaj, jak? Wpisz na Twitch. Wpisz na Twitch. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Ja, kurwa, co to jest? O kurwa, jaki paszczur gruby.
O, teraz.
Jaki gruby paszczur, ja p***le.
I tam. I tada!
Kurwa, jaki wieprz, ja p***le. Jaki baleron. Jaki baleron.
No, dziękuję.
To ja, Dawid Jasper. Schudnij.
To ja Dawid Jasper
Nie zbliżę się.
To ja Dawid Jasper schudnij.
O, nic nie jadłam. A co? A co takiego? A ja was pokażę. Co tam dostanę?
Jak schudniesz, to się z tobą umówię.
Wiecie?
A teraz ważysz 10 tysięcy kilo.
Macie taką kartę.
Jak schudniesz, to się z tobą umówię, a teraz ważysz 10 tysięcy kilogramów.
Nie, nie pokażę ci dowodu. Poczekajcie. Nie. Tutaj macie Empik. Karta. To się przyda. A tu macie taką kartę. Z dzieci, co tu? O czego śmiejecie? <laughs> Ze mnie? A tutaj karta Tomasza Janina. Nie, nie włączę ci streama. Pokażę wam kartę. A tutaj
Dobra, dobra, ale powiedziałem. Ale powiedziałem, schudnij, ważysz 10 tysięcy kilo. <laughs> Ona waży 10 tysięcy kilo, a ja się na niej zemściłem. <laughs>
Łysy ze ściona, 5 zł.
Cześć, łysy.
Dawid, masz natychmiast podpisać tego Steama, steamcommunity.com.
Nie będziesz mi jebana kurwa rozkazywał! Nie będziesz mi ty jebana kurwo rozkazywał! Jebana kurwo! Nie będziesz mi rozkazywał! Hejterze!
Zostawcie suba!